W końcu wyglądam jak człowiek. Teraz łatwiej tinderówki ruchać na fryzurę. Ale tak szczerze, to był chyba trzeci albo czwarty barber, którego byłem, kiedy we Wrocławiu jestem. I według mnie ten był najbardziej spoko, w porządku. Że mnie obciął moim zdaniem najlepiej, plus mnie obciął normalnie jak człowiek, pod tym względem, że obcinał mi około czterdzieści minut powiedzmy. Obcinał mi około czterdzieści minut. Pierwszy, którego byłem, obcinał pięć minut, a drugi obcinał, nie wiem, dwanaście minut. A płaciłem za godzinę, więc to byłem nieźle wyruchany. Ale mnie czterdzieści minut obcinał, więc całkiem przyjemnie. Tutaj mi się podoba. No, ee, to, to jakiś Ukrainiec był w ogóle. To jakiś Ukrainiec był, ale był w porządku.
Lexi to kolejny.
A poprzedni nie chciał, żebyś hodował grzywkę, żeby coś tam zrobić, go zdradziłeś teraz? <laughs> W sumie tak, tak było. <laughs> Ale poprzedni mnie wkurzył, bo on wziął siedem tych z obcięciem mnie, obcinał pięć minut. Powiedział, a skoro to ci na szybko boki, że odrośnie ci górę, to wtedy ci fryzurę wymyślę. A on po prostu na siano wyruchał. Skoro mnie obcinał pięć minut, powinien wziąć mniej kasy za to. Pierdolę go. Obciął mnie za siedemdziesiąt złotych w pięć minut, a po tygodniu mi boki odrosły, wyglądałem tak samo jak przed barberem. Więc dałem się tam wyruchać, więc poszedłem do innego. Plus ja nie chodzę do tego samego, ja mam takie Rafał, że do tego to jest wolny termin. A zobaczyłem, że ten miał wolny termin na następny dzień, to zapisa zapisywałem się wczoraj wieczorem, miał wolny termin na następny dzień i taki godziny, która mi pasowała, czyli o jedenastej. Już tak myślałem, że o jedenastej się obetnę, powiedzmy po dwunastej będę w domu, ogarnę się i będzie mógł stream odpalić. O jedenasta, dwunasta za idealnie, by się obciąć. Już dzisiaj wszystko załatwiłem, co miałem załatwić, że załatwiłem. Za dużo powiedziane. Kiedy je odebrałem? Kilka tygodni temu odebrałem świadectwo, że skończyłem czwartą klasę technikum. I kurwa zgubiłem to świadectwo. Nie wiem, gdzie jest. A dajcie lajka. Tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent byłem pewny, że to świadectwo wziąłem ze sobą, że mam w aucie. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to świadectwo brałem do auta, jak jechałem tutaj. No i nie wiem, czy może mi się to zostawiłem w domu, ale pamiętam, że je pakowałem. Czy, więc są dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że, że przywiozłem to świadectwo, świadectwo do domu, tutaj, i gdzieś się kurwa położyłem, teraz go znaleźć nie mogę, chociaż całe mieszkanie przeszukałem. To jest pierwsza opcja. A druga opcja jest taka, że jak szedłem z walizkami do domu, to coś mi wypadło po drodze. Więc no, nie fajnie. A zależy od świadectwa, wiecie, świadectwo dostać, dostać to nie jest problem o kopię. To nie jest wcale trudne. Ale chodzi o to, że mam czas do przyszłego czwartku, czyli do tego co będzie czwartku, mam czas, by złożyć papiery na studia, wtedy będę miał zniżkę sześćset złotych. To jest bardzo dużo pieniędzy, sześćset złotych. To jest kupa siana. Tylko mi zależy na tym, by to znaleźć. Szukałem, ale nie znalazłem. To dzwoniłem do szkoły mojej i dyrektorka mnie wyśmiała. Powiedział, jakim cudem zgubiłem po kilku tygodniach świadectwo, skoro dopiero je odebrałem. No i mnie wyśmiała. Nie fajnie. Ale powiedziała, że na tym się nie zajmuje, bo wgląd do archiwum ma tylko i wyłącznie sekretarka, a sekretarka dopiero za miesiąc wraca. No i powiedziałem, że trochę lipa. A powiedział, że skoro w tym roku skończyłem szkołę, to może się jej uda, ale nie obiecuję, że może się jej uda to świadectwo mi ogarnąć. Bo to jest z tego roku, więc jeszcze papiery są, w teorii, ale że no, ona się tym nie zajmuje, ale dla mnie zrobi wyjątek, powiedziała i postara się to ogarnąć. Więc może mi się uda zaszczycić pół koła. No głupio wyszło. Bardzo głupio wyszło. Dobra, obejrzę sobie film Freak Fight Polska. Wczoraj wstawiony, ale z tym.
Ozi przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Ok Kuba jaki fresh.
<laughs> Siema Ozzy, dzięki za trójeczkę. Kubuś jest fresh. No co ci mam powiedzieć? Kubuś musi, musiał się obciąć i tinderówki ruchać. Kij, że tak żadna do mnie nie pisze, mam zero par, ale kiedyś się uda, wiecie. Tak profilaktycznie. Lepiej być przygotowanym na to.
Asceta przesyła trzy złote. Cel moderator. Rata sześć z pięćdziesiąt. Pozostało sto trzydzieści dwa złote. Pozdrawiam Gęsiu.
Dzięki Asteta. Ty sobie pięćdziesiąt tych rad wymyślił. Ja napisałem na Instagramie wyjebane masz. Nie pomawiaj mnie. Masz nick happy smile, a ty masz ikonki. To jakieś pomówienia są. Nikt do mnie nie napisał. Jedynie chłopcy do mnie piszą. Co to jest? A, to jest to. Nie chcę kurwa będzie, czy wyłączyć, chcę będzie. Dobra.
To obejrzymy sobie ten filmik na szybko. A, zrobiłem sobie kawkę, by się lepiej czuć na streamu, wstałem dzisiaj przed dziesiątą. Tylko jest mały problem. Okazało się, że mleka nie ma w domu. I mi się już nie chciało schodzić po mleko na dół. I mam taką czarną kawę, kurwa czarna jak diabeł. Teraz tak przemyślałem, że tak mogłem pójść do Żabki szybko po mleko i odpalić streama pięć minut później. No trudno, ogarniamy.
Na oficjalnie ogłoszona zawodniczka, która zawalczy na najbliższej gali High League.
Kawa bez mleka, też będzie gorzkie bardzo.
Na ten moment nie poznaliśmy jej przeciwniczki, jednak szybko usunięty tweet Chaplin oraz tajemnicze story Natsu mogą sugerować, że to aktualna dziewczyna Dubiela zmierzy się z Lexi. Warto wspomnieć, że influencerka dostała propozycję walki z Oliwką Brazil, lecz podobno ją odrzuciła. Szeregi fejmu na najbliższą galę zasili natomiast Konopski, który również nie ma oficjalnie ogłoszonego rywala, jednak w ostatnim czasie pojawiło się kilka leaków sugerujących, że jego przeciwnikiem będzie Xayoo. Wczoraj odbył się live aferek, w którym gościnnie wystąpił zawodnik Prime oraz streamer Bagieta. Bardzo barwna postać, która w ostatnim czasie zdobyła spory rozgłos oraz sympatię wielu widzów, opowiedziała o swoich problemach finansowych oraz kredycie opiewającym na siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Bagieta.
Porobiłem sobie problemy kredytowe, bo po prostu byłem z dziewczyną trzy razy poczaskałem samochód w ciągu półtora roku i miałem dachowanie samochodem, jeszcze coś tam się skumulowało, jeden klient nie wypłacił, to to, no i ja po prostu, żeby utrzymać firmę, żeby po prostu to pociągnąć, no to wziąłem jeden, drugi kredyt.
Okej. Okay. Masz dalej, y, rozumiem, jakiś dług wobec jakiegoś kredytodawcy?
Tak, tak, ja to na bieżąco ten, także...
A może jesteś w stanie powiedzieć, ile to jest? Czy nie chciałbyś się dzielić taką informacją?
E, siedemdziesiąt tysięcy.
Ile wynosi jakby twoje...
Około to jest tysiąc dwieście miesięcznie.
Boxdel zaproponował układ, według którego wszystkie donaty ze streama trafią na konto Bagiety.
Słuchajcie, uważam, że, bo tutaj widziałem parę takich e, propozycji, no ja nie narzekam ogólnie na, e, na sos i chciałbym, żeby dzisiejsze donaty z dzisiejszego streama wszystkie na, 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 nie, serio, uważam, że to nie jest żadne przekupienie, ani nic.
Nie, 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 nie przesadzaj. Nie, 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 nie.
To jest, no, słuchaj, uważam, że na luzie, stary, zróbmy tak, taki deal, żeby nie, żeby było obustronnie.
Nie, bo ja się zaraz rozkleję zresztą.
Proszę nie kłamać dla widza, bo napisałam dzisiaj. Tak? To powiedz, jak masz na imię. To zobaczymy, czy ty kłamiesz dla widza, czy ja kłamię dla widza. Podaj swoje imię, to powiem, czy napisałaś.
Widzowie, którzy nie dali jeszcze suba, dadzą mi suba, a ja dam ci sto procent donate'u ze streama i mamy deal taki, że nie musisz się rozklejać. I ja coś dostałem i ty coś masz.
Akcja wywołała falę sporych donate'ów oraz pomocy również od innych youtuberów. Między innymi do aferek zatelefonował Isamu, który zapowiedział, że pomoże Bagiecie z kredytem.
Tylko...
Nikt się nie przejmuje w ogóle, stary, większe zadłużenia były i większe się spłacało. Ja tam wysłałem chyba jakieś pieniądze, zaraz bo kolejka jest chłopie jak stąd do piekła.
Do pomocy dołączył się również były zawodnik Fejmu oraz włodarz Prime'u Don Kasjo, który wpłacił swoją cegiełkę, jednocześnie podsuwając Boxdelowi pomysł na rozpoczęcie w cudzysłowie walki na donaty. Zabawa między włodarzami polegała na wpłaceniu największej kwoty dla Bagiety.
Kasjo, daję bagiecie w tym momencie od siebie dwa tysiące złotych. Jesteś wielkim milionerem.
Ale się podzielę.
Zapraszam do przebicia.
Jak to jest miejsce
Ulfik, mógłbyś pójść po dwa tysiące złotych?
Nie, nie, nie róbcie tego.
Tak. Zawalczmy, Kasjo. Zróbmy wojnę. Może spłacimy kredyt. Don Kasjo, dwa i pół koła. Przebijam cię, grubasie, dla bagiety wszystko. Swoje gwiazdy szanujemy, wspieramy i doceniamy.
Dziękuję, Don Kasjo.
Okej, to teraz mamy trzy koła od Kasjo. Ulfik, idź po pięć tysięcy.
Nie, siadaj. Nie.
Przekazanie.
Fuj, nie.
Końcowym efektem streama Boxdel pochwalił się na Instagramie, podając następujące wyniki. Około trzydzieści tysięcy złotych zebranych z dotacji dla Bagiety, czterdzieści pięć tysięcy ludzi w piku, trzysta pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń oraz około dziesięć tysięcy nowych subskrypcji. Panowie około drugiej w nocy odpalili kolejnego live'a, tym razem in real life na Twitchu, na którym jeździli po mieście, pili seteczki oraz podrywali dziewczyny.
Ma wiele
Bagieta podrywacz, tego nie widziałem akurat. <laughs>
na miłości stoi na czele. Pozdrawiam serdecznie.
Norman Parke oficjalnie zwolniony z Fame M M A. Federacja opublikowała na swoim Instagramie oświadczenie dotyczące sytuacji z Irlandczykiem. Jak możemy przeczytać, Parke wraz ze swoim menadżerem złamali warunki kontraktu, podpisując umowę w Prime na kilka walk oraz decydując się na pojedynek z profesjonalnym zawodnikiem M M A, Grzegorzem Szulakowskim. Jak wynika z oświadczenia, Norman mógł stoczyć tylko jeden pojedynek w Prime z konkretnym przeciwnikiem, jakim jest Paweł Tyburski lub w przypadku niezdolności do walki Piotrem Tyburskim. Co więcej, federacja przybliżyła jeszcze jedną sytuację z przeszłości, którą Norman nadwyrężył zaufanie właścicieli. Fame M M A odkupiło od Normana sztabkę złota wygraną przez niego na Fame M M A dziesięć. Po przekazaniu środków w wysokości ponad dwudziestu sześciu tysięcy dolarów federacja nigdy nie otrzymała od niego wspomnianej sztabki, ponieważ ta nie była już w jego posiadaniu. Ze względu na wielokrotne łamanie zapisów umowy, celowe zatajenie faktów
Jesteście, pomawia- jesteście pomawiaczami, bardzo dobrze wyglądam. Wyglądam bardzo korzystnie. Jestem hotówą. Jestem W kurwę hot. Zazdrościcie mi po prostu. Dupka was szczypie. S?
Oraz wprowadzenie w błąd przedstawicieli Fame M M A, federacja zakończyła współpracę z Normanem Parke oraz reprezentującym go Marcinem Prymkiem. Norman skomentował post słowami wszystkiego dobrego, a jego były przeciwnik Szeliga w mocnych słowach odniósł się do zachowania Irlandczyka.
Dzięki, Kamila.
Piotrek ocenił, że nie trawi takich ludzi jak Norman, który dostał od federacji wszystko, co teraz ma i zarobił więcej niż w całym swoim sportowym życiu, a teraz nie wykazuje żadnej lojalności oraz wdzięczności. Stwierdził również, że nie chce już rewanżu z Irlandczykiem i cytując, albo masz to we krwi i zachowujesz się elegancko, albo jak on nie masz, nie szanujesz żadnych ludzi ani żadnych wartości i pomimo sportowych osiągnięć stajesz się nikim. Na słowa Szeligi były zawodnik Fame odpowiedział w dwóch komentarzach. Najpierw napisał, zostałeś zmiażdżony w stójce i w parterze, odstaw sterydy. Następnie dodał, Szeli bez mózgu rewanż, nigdy nie dałbym rewanżu takiemu ogórowi jak ty. Nie zapomnij o tym, co podarowałem twojemu trenerowi, powinieneś być za to wdzięczny. Do sytuacji kontraktowej odniósł się również Don Kasjo, który wstawił post z opisem, jak wam wcześniej mówiłem, Norman jest podpisany z nami na kilka walk, a że Grubas wtedy znowu farmazonił, że jest u nich, to co poradzić, już każdy wie, że Bąbel to farmazon.
O.
Z kim chcecie zobaczyć pałkę na kolejnej gali? To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli chcesz
Oj, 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 kurde, śpiący jestem. Szkoda, że nie kupiłem mleka. Gdybym kupił mleczko, to ja bym kawkę dobrą. O, a tylko jest tak mocna w zapachu. Kawa bez mleka, na samej wodzie. Weźmiemy łyka. Czy naprawdę to wypić, czy nie? Wiem, że głosili Natsu. Widziałem, pisał o tym mój przyjaciel Zebo, że Natsu się z Lexi ma pić. Dobra, nie jest aż tak tragicznie gorzka, jak myślałem. Nie jest aż tak gorzkie, jak myślałem. Dobra, da radę to wypić. Jest gorzkie, ale nie jest okropne. Okropne. Co to za garnek masz na głowie? A twoja stara na twarzy siedziała. I robię tarlada językiem do dołu. I mi się odbiło na twarzy tak. Ogółem nie moja wina. Dlatego się też włosy kleją, była turbo mokra i mi włosy skleiła. Tak robiłem jej. Serio mówię. <laughs> Nie, nie piszcie za pytanie, serio tak robiłem. O kurwa, głupie pytanie, głupie pytanie, głupia odpowiedź. Kubuś się ładnie obciął dla widza. Postarałem się. Wydałem moje ciężko zarobione pieniądze, a wy mi tak brzydko piszecie. A się staram. Dla widza się obciąłem, dla widza staram się usunąć krosty z mordy i dbam o cerę, a wy nie doceniacie. Docencie, że Kubuś się stara. Wydałem pieniądze na fryz- fryzjera, a wcale nie musiałem. To dla was lepiej w kamerze wyglądał. No, dwie osoby doceniły. To są prawdziwi widzowie, ci, którzy doceniają, a nie hejtują. Możecie też dać lajkusia dla Kubusia, bo jest dwa razy więcej osób niż lajków. Więc dajcie lajkusia. Nie bądźcie chujkami. Lotnisko? Nie no, stary, nie mam za dużego czoła. No w porządku, co czoło według mnie. Znaczy, jak mam dłuższe włosy, to to czoło się wydaje też mniejsze, bo wtedy jest mniejsze, <laughs> optycznie. A nie jest jakieś turbo duże, takie normalne, bo ponadprzeciętne. A ci są troszkę większe czoło, czy mają troszkę większy mózg, więc jestem inteligentniejszy dzięki temu. Więc to są, to są plusy, jakby nie spojrzeć. To są plusy. Też kilka osób z was pytało mnie, co to za plamy czerwone na głowie mam. No mam takie gówno na głowie. Mm, miałem kiedyś szampon na to i po tym szamponie mi to znikało. Tylko ten szampon się skończył dwa miesiące temu już. No i nie mam tego szamponu, więc mam plamy na mordzie, na głowie dokładniej. Mam dwa, dwie maści do tego. Dziś już posmarowałem głowę dwa razy, kiedy wróciłem. Czyli w ciągu, nie wiem, półtorej godziny dwa razy głowę posmarowałem. Jeszcze dzisiaj pewnie posmaruję powiedzmy trzy razy i jutro posmaruję. Może to delikatnie zaniknie. To kup nowy. No właśnie nie mogę kupić nowego, bo to jest szampon na receptę, to jest szampon z antybiotykiem. A problem jest taki, że nie mam recepty na niego. Zadzwoniłem, zadzwoniłem do mojego rodzinnego miasta, czy da radę mi lekarz ogólny przypisał receptę na ten szampon. Ale niestety jest problem taki, że on jest na zwolnieniu, dopiero w przyszłym tygodniu wróci. Więc w poniedziałek do niej zadzwonię, czy da radę, by mi receptę wypisała. Jak da, to fajnie, a jak nie da mi recepty na szampon, to będę musiał pójść do dermatologa, bo ona mi przypisała. Więc... No, więc w sumie to tyle. Dlaczego ta laluda na zdjęciach wygląda, jakby ważyła z trzydzieści kilo mniej? Ta laluda na zdjęciach wygląda ładnie, potem na żywo wygląda jak wygląda. Nie każdemu musi się podobać, o, niechaj będzie.
Też myślę tak, jak to z widzami spędzić wieczór dzisiejszy. To jest dopiero czternasta. Ale tak, że myślę spędzić z wami wieczór. No bo w Lola mi się na pewno grać nie chce. O lol, widzicie to gówno, co jest na obrazku tutaj? O, widzicie to gówno? Jeden do jednego to samo mieliśmy na egzaminie próbnym w technikum. Musieliśmy się o to narysować. Bo to musieliśmy narysować w, w programie, nie? Ten program się nazywał AutoCAD. W AutoCADzie musieliśmy takie gówno narysować. Ale to było na, jako próbne, jako testy, wiecie, przygotowujące nas. Na oryginalnej maturze się trafiła śrubka pięciokątna do zrobienia. Ale takie coś mieliśmy się, takie coś musieliśmy rysować. Problem taki, że ja mam wyobraźni, mi średnio te rysunki techniczne wychodziły, bo, bo nie mam wyobraźni do tego. Początkowo mieliśmy to robić w, w programach trzy D, tak jak to teraz Taskarze, Taskarze robi w trzy D. Więc myśmy to w trzy D robić, ale w końcu nauczyciel uznał, że czasu nie ma, że trzy D jest trudniejszy, ale później jest prostsze, się go nauczymy. Ale chuj, nie ma czasu, żeby w dwa D robić. No i